Ja jak echo będę powtarzał to od samego początku, żeby sąd oddalił wniosek Komendy Rejonowej Policji w Ostródzie jako oczywiście bezzasadny. Dlatego też, że przeprowadzone postępowanie wykazało ponad wszelką wątpliwość, że zgromadzenie było legalne, było zgłoszone zgodnie z obowiązującym prawem. Natomiast oskarżenie nas o przewodzenie nielegalnemu, zakazanemu zgromadzeniu, no dla nas, dla wielu obserwatorów, dla wielu polityków, również i prawników, było takim, no, nie boję się tego użyć słowa, zamachem na wolności obywatelskie. To postępowanie, zeznania policjantów, zeznania burmistrza, szkoda, że nie zeznawał żaden z sędziów, wykazały również ponad wszelką wątpliwość to, że zostały przekroczone uprawnienia. Ingerencja sędziego Sądu Rejonowego, pana Artura Borowego, była niezgodna z prawem, niezgodna z normami współżycia społecznego i potwierdziła ona taką serwilistyczną wręcz zależność między sądem, prokuratorem, administracją szczebla samorządowego i policją. W związku z czym nic więcej nie chcę dodawać. Wnoszę po raz kolejny o oddalenie wniosku jako oczywiście bezzasadnego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Około godziny 12, 12:10 sąd ogłosi wyrok w tej sprawie, tak? A teraz
A jak za godzinę, to byśmy coś zjedli, bo jedziemy do
to znaczy tak, proszę panów, my mamy czas do wpół do dwunastej, tak?
Dobrze. Dobra.
To możemy się umówić, że na godzinę 11:20, dobrze?
Dobra. Okej.